To był najliczniejszy spośród dotychczasowych edycji Orszaków Trzech Króli. Trzy grupy, niebieska, żółta i czerwona, z trzech różnych stron świata wyruszyłyby w drodze do stajenki na krótko spotkać się na placu przy ulicy trzeciego Maja.
Ze Świętego jechał wielbłąd ze swoim królem, grupa niebieska, Bractwo Najświętszego Sakramentu też tam pilnowało porządku, żeby było bezpiecznie i ładnie. Coraz więcej naszych mieszkańców się włącza do tej naszego wędrowania wspólnego. To jest takie nawzajem umacnianie siebie w wierze i mówienie o Panu Jezusie.
Stamtąd trzej królowie udali się prosto do stajenki, gdzie złożyli dary i pokłon małemu Jezuskowi. Barwnie ubrani, radośni, ale przede wszystkim kolędujący zabrzanie czerpią z tego wydarzenia dużo radości.
Trzeci rok i tak aż przyjemnie przejście, nie?
Tradycja, już idziemy czwarty raz, my akurat, nie?
No i co, lubisz ten orszak?
Tak, lubię.
No powiedz, a co ci się najbardziej w tym orszaku podoba?
Zwierzęta najbardziej.
To, że się śpiewa kolendy razem.
Tak, tak samo, że razem śpiewamy kolendy.
Wspólnota cała się spotyka. Święto rodziny jak najbardziej.
Święto Trzech Króli to okazja do odkrywania bogactwa tradycji i zwyczajów związanych ze świętami Bożego Narodzenia. Scenariusz napisany ponad dwa tysiące lat temu dzięki takim inicjatywom na nowo odżywa. Co ty, królu, wieziesz ze sobą i skąd przybywasz?
Przybywam z Zabrza.
No, a co ty wieziesz? Jakie dary?
Gadzidło.
Bardzo dużo ludzi dzisiaj na, na tym orszaku. Bardzo fajnie, żeśmy się tutaj spotkali i bardzo miło.
Z dalekiego kraju, jak widać, prawda? Zwierzę zupełnie egzotyczne, rzadko spotykane w naszych warunkach. No ale takie wielkie, taka okazja, no musiał przywieźć króla.
Każdy uczestnik orszaku mógł czuć się jak król. Tradycyjnie rozdano papierowe korony, okolicznościowe naklejki i śpiewniki kolęd.
Pilnujemy porządku i pomagamy, no.
Orszaki Trzech Króli odbywają się w święto Objawienia Pańskiego. W tym roku przeszły w czterystu dwudziestu miejscowościach w całym kraju, gromadząc ponad półtora miliona ludzi, a przyświecało im hasło nade wszystko miłosierdzie, miłość, pokój, przebaczenie. To nawiązanie do trwającego roku miłosierdzia. Orszak Trzech Króli to największe uliczne jasełka na świecie, nawiązujące do chrześcijańskiej tradycji i polskiej obrzędowości. To jednak nie jedyna okazja do wspólnego kolędowania. Tego dnia kolędy rozbrzmiewały także pod ziemią, w kopalni Guido. W kaplicy Świętej Barbary koncert poprzedziła msza święta, którą odprawił kapelan kaplicy, ksiądz prałat Stanisław Puchała. Na sprowadzonych specjalnie na tę okazję organach zagrał znakomity organista, wirtuoz i profesor sztuk muzycznych Julian Gębarski. Koncert uświetnił występ chóru Cantus Floridus.